Dzień dobry, dzień dobry. Hubert Hurkacz pewnym krokiem wkracza w dalszą część sezonu. Tym razem przyszło mu się mierzyć z rywalami najwyższej półki, bo Hubert Hurkacz tylko z takimi rywalami w ostatnim czasie rywalizuje o największe laury, o największe nagrody na turniejach, na turniejach oczywiście trawiastych. Teraz są tak naprawdę te dwa trzy tygodnie turniejów, które poprzedzając, poprzedzają główną imprezę cyklu na cyklu na kortach trawiastych Wimbledon. Wimbledon startuje już dwudziestego siódmego czerwca i potrwa przez dwa tygodnie. Wielka impreza na pewno będzie Huberta Hurkacza dużym celem, ale na razie nie o tym. Hubert Hurkacz rywalizuje teraz na kortach, e, w, oczywiście w cyklu A T P, na kortach w Halle w Niemczech. Teraz przyniósł się tur i naprawdę rywalizuje z sukcesem. Po pierwszym turnieju, który rozegrał Hubert Hurkacz, niewielu się spodziewało, że drugi turniej, e, tym razem w Halle, e, będzie, będzie w stosunku do pierwszego turnieju dużą poprawą, że Hubert Hurkacz naprawdę poprawi się pod wieloma e, względami, pod wieloma elementami, które nie wychodziły w pierwszym turnieju, już zaczęły się powoli psuć. E, nie było takiej wielkiej regularności, pewności siebie w meczu z Kasperem Ruudem. Już od tego można powiedzieć, że się zaczęło. Ale Hubert Hurkacz jakby odstawił to na bok i, i nie przejmuje się takimi rzeczami. Wróci tak naprawdę na dobre tory. Teraz y, przyszło mu się mierzyć podczas, podczas turniejów Halle z rywalami naprawdę bardzo e, solidnymi, bo tutaj mówimy o Amerykaninie Cressim, o e, Hugo Humbercie z Francji oraz ostatni pojedynek na szczycie. To o nim może dzisiaj e, powiem co nieco, kilka słów z Felixem Augerem Aliassime, e, Kanadyjczykiem, zresztą bardzo dobrym przyjacielem Huberta Hurkacza. E, wiemy, że obaj odnosili spore sukcesy e, na kortach twardych w Paryżu. W zeszłym roku udało się dotrzeć do turnieju, do, do finału, wygrać turniej w deblu, e, turniej Masters w A T P Masters w Paryżu. To jest bardzo duże osiągnięcie. Hubert bardzo dobrze sobie radzi na, w, w formule rozgrywania w deblu. E, ostatnio też z Mate Paviciem sukces w singlu nie wyszło, w deblu wyszło. E, W Stuttgarcie. E, Teraz, teraz z kolei, z kolei przyszło się z jego partnerem deblowym i też poza kortem bardzo dobrym przyjacielem Felixem Augerem Aliassime. Też jest w, med-, znaczy w środowisku tenisowym. Mówi się, że e, jest takie, ta para nazywała się Hubelix, czyli tak naprawdę pierwsze trzy litery, cztery litery e, imienia Huberta Hurkacza i, i końcówka Elix, tak jak Felix, tak, bo tak, tak, tak ma na imię, e, tak ma na imię Felix Auger Aliassime, ale to już taka anegdota poboczna, ale zawsze oczywiście można o niej powiedzieć. Teraz przyszło mu się mierzyć się z tym rywalem i poradził sobie w dwóch setach. To naprawdę e, trzeba, trzeba mu oddać, że dwukrotnie mierzył się z tiebreaku. Dwaj giganci. Hubert Hurkacz metr dziewięćdziesiąt sześć wzrostu, Felix Auger-Aliassime metr dziewięćdziesiąt trzy wzrostu, co <laughs> mówiło samo za siebie, że na korcie trawiastym te piłki będą posyłane z bardzo dużą prędkością, te piłki będą osiągały naprawdę bardzo dużą e, prędkość, e, będą, będą na pewno się, się wznosiły. I rzeczywiście krótkie wymiany były, e, wiele z zagrywek tak naprawdę decydowało o tym, kto wygrywa wymianę. Nie było tak naprawdę przełamań, tylko wszystko rozgrywało się w tiebreaku i do tego etapu dochodziło. Ale kto oczywiście wyszedł zwycięską ręką? Hubert Hurkacz. I to też trzeba powiedzieć, że to chyba było w turze oficjalnym ich trzecie starcie. Pewnie nieraz e, sparring partnerowali ze sobą, grali sparingi, ale w tak samym turze w cyklu A T P rywalizowali po raz trzeci. Wiem, że raz na kortach trawiastych na pewno bezpośrednio ze sobą rywalizowali. Z kolei, z kolei w Halle udało mu się wyeliminować i Hubert Hurkacz już można powiedzieć, że jest w dziesiątce. Na pewno te punkty mu już, mu już wystarczą. Teraz już mu tego nikt nie odbierze na ten moment. Wyprzedza Camerona Norrie, jest dziewiąty, jest Felix Auger-Aliassime i nawet zwycięstwo w turnieju nie dałoby dziewiątego miejsca, ale bardzo by się zbliżyło. Ważne punkty w rankingu A T P Race, który zlicza punkty tylko i wyłącznie z tego sezonu kalendarzowego i może zagwarantować Hubertowi udział w A T P Finals. A co, przed Hubertem dzisiaj, tak, bo jest już godzina <laughs> czwarta dwadzieścia pięć, czwarta dwadzieścia pięć. Hubert za, za sześć, dziesięć godzin od publika, znaczy dziesięć godzin od nagrywania, za chwilę pewnie u was będzie rywalizował z Nickiem Kyrgiosem, zawodnikiem bardzo kontrowersyjnym, e, Australijczykiem, co tu jeszcze powiedzieć, kto tak naprawdę śledzi tenisa na bieżąco wie, że Nick Kyrgios to, to jest taka persona non grata. <laughs> Bardzo, bardzo na środowisku z wielu akcji przypałowych, jakby to, jakby to powiedziała e, młodzież. Zerkam na, na kamerę, ile minut pozostało do nagrania, ile już nagrane jest. E, I cóż, z Nickiem Kyrgiosem czeka go trudny pojedynek, bo Nick Kyrgios, mimo że jest sklasyfikowany w siódmej dziesiątce, Hubert już w pierwszej. E, Na pewno bardzo dobry turniej rozgrywa, pokonał już Pablo Carreño Bustę, Stefanosa Tsitsipasa, e, Davida Altmaiera, Andy'ego Murraya w Stuttgarcie postawił mu się, ale nie wygrał. Ale to co do, do samego bilansu, co do samego zawodnika. Mączkowca Carreño Bustę wyeliminował, Tsitsipasa to już samo mówi za siebie. Hubert też jest mocny. Pokonał Felix Auger-Aliassime, Humberta, Chrisiego. Więc liczymy, że i tym razem Hubert Hurkacz wyjdzie zwycięską ręką z tego pojedynku. Czekam na wasze reakcje, co sądzicie o tym spotkaniu. Dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Z tej strony Kacper Kociszewski. Do usłyszenia.